Witam serdecznie na kolejnym odcinku warsztatów kulinarnych w projekcie Eko-myślenie. Cały cykl dotyczy takiego ekomyślenia, czyli oszczędzania, nie marnowania produktów, nie używania chemii, zdrowego odżywiania. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony takim produktom w lodówce, które nam zostają. Ja przygotowałam taki tutaj dla Państwa zestaw różnych rzeczy, które mogą się znaleźć w naszej lodówce. Oczywiście nigdy nie czekamy, żeby te produkty było trzeba wyrzucić, że na przykład są już nieświeże, nie, nie, niedobre, niesmaczne, czy też przeszły zapachami lodówki. W związku z tym najlepiej kupić sobie taki zestaw pojemniczków, gdzie różne rzeczy, które nam zostają z obiadu, z kolacji, ze śniadania, wkładamy do pojemniczków i zakrywamy pokrywką. Wtedy mamy tą pewność, że pozostałymi rzeczami, no, na przykład ziemniaki nie będą pachnieć. I, i dlatego teraz y, pokażę Wam tutaj zestaw tych y, różnych rzeczy. Oczywiście jesteśmy nastawieni na zdrowe odżywianie, więc jest tutaj dużo warzyw, jest y, biały ser, czyli twaróg biały, y, jest cebula, czosnek. No też dla tych mięsożerców trochę boczku takiego, czy nawet wędlina to może być, która nam zostanie. Zresztą przygotowałam też takie resztki kiełbaski, które y, możemy mieć w lodówce upieczone w piekarniku, pokrojone w takie półkrążki, upieczone, że, żeby to dodać do, żeby nadać jeszcze większego aromatu i smaku tej kiełbasce, w związku z tym będzie fajnie pasować do, do, nam do sałatki. Oprócz tego nie, nie, no nie, nie, nie omieszkałam, żeby w takim zestawie się pojawiła jakakolwiek ryba. To jest tuńczyk z puszki, taki w sosie własnym, który jest najłatwiejszy do zdobycia w każdym sklepie, w każdym markecie. Można kupić go przy okazji i trzymać go w domu, bo nie popsuje się. A kiedy mamy właśnie taki moment, że chcielibyśmy coś zrobić, a zabraknie nam takiego treściwego składnika do sałatki, to fajnie otworzyć taką puszkę. No i oczywiście jeszcze no to z tych zdrowych rzeczy to jest też kasza. Mamy różnego rodzaju kasze i proszę mi wierzyć, każda kasza, ryż czy makaron, jeżeli nam zostanie z obiadu, czy z zupy, czy, czy cokolwiek, zawsze będzie na zimno pasować do sałatki. Tutaj naprawdę nie musimy się tym sugerować. Zamiast kaszy, kaszy jaglanej może być to kasza jęczmienna, kasza gryczana, Radziłabym używać kaszy gryczanej białej, niepalonej, bo, bo też ostatnio takie doniesienia były, że nie do końca wiemy, czy ta kasza gryczana jest w właściwy sposób palona, czy w właściwy sposób przygotowywana. Z twarogu wybrałam trzy rodzaje, taki, taki normalny, naturalny twaróg półtłusty, mozzarellę, która, no tutaj akurat mini mozzarelki wybrałam do sałatki, ale może to być zwykła mozzarella, i taki zwykły twaróg krajankę, który może, gdyby nam został kawałek z lodówki, też będzie można do czegoś wykorzystać. W takim razie zacznijmy. Może teraz zrobimy pierwszą sałatkę, która y, można nazwać ją pastą, sałatką, już jak, jak, jak to komu pasuje. Y, mam przygotowaną kaszę, o której wspominałam. Mam przygotowaną, nie pokazywałam, teraz pokażę rybę makrelę wędzoną, którą rozdrobniłam. Oczywiście bez skóry, bez ości. Przynajmniej się starałam, żeby tych ości nie było. Do tego, słuchajcie, będzie mi potrzebna cebula, dużo zieleniny, czyli ty, tutaj pokrojoną pietruszkę, szczypiorek, koperek, w ogóle co Wam przyjdzie do głowy, to możecie dodać. Co tam zielonego znajdziecie w lodówce lub też kupicie. Naturalny jogurt, oczywiście przyprawy to sól, pieprz, no i ewentualnie coś ostrego, jeżeli bardziej na ostro lubicie. Dlatego w pierwszej kolejności przełożę do, do miski naszą kaszę. Do tego dołożymy ser twaróg tłusty, może być półtłusty, to jeżeli ktoś jest na diecie, to może bardziej, czy nawet chudy. Rozdrobnię ten ser tak normalnie ręką i dołożę do tego rybę, którą wcześniej przygotowałam. Proporcje to w zależności, co kto lubi. Na pewno więcej, więcej może być ryby, więcej sera. Jeżeli będzie więcej, więcej makreli, to będzie bardziej taka rybna, aromatyczna. W związku z tym mi się wydaje, że na taką, na dwie osoby pół makreli, pół ryby wystarczy. Na pewno to jest coś, co możemy powiedzieć, że jest, że jest zdrowe. Na pewno trzeba to przygotować z pół godzinki wcześniej, żeby też smaki, aromaty się połączyły. Zresztą każdą sałatkę, którą robimy, raczej nie przygotowujemy i nie podajemy od razu na stół, tylko najlepiej, gdyby z pół godziny, godzinkę odpoczęła sobie. W zależności też co to jest, no najlepiej jednak w lodówce. Teraz wymieszam te składniki. Tutaj jeszcze, słuchajcie, trochę ości się znalazło, więc muszę je wybrać. Próbuję to tak, żeby trochę się to połączyło, więc robię to widelcem, ale też jeżeli chcecie, możecie to zrobić delikatnie palcami, swoimi rączkami. Teraz dołożę jogurtu naturalnego, więc też tak tylko tyle tego jogurtu, żeby się te składniki nam dobrze połączyły. To jest taki jogurt Pilosa grecki, czyli taki gęściejszy. Generalnie do sałatek najlepiej taki jogurt właśnie gęsty używać, wtedy ta sałatka nie będzie taka mokra, wodnita, tylko yy, można to zjeść jako sałatkę na talerzu, można to obłożyć tym na przykład kanapki, czyli zrobić taką pastę z tego. Dosypię trochę soli. Wiadomo, że sól, sól to tak staramy się wsypywać delikatnie, żeby nie przesadzić. I też, słuchajcie, szukam właśnie tutaj pieprzu. O, jest pieprz. Najlepiej też taki świeżo mielony, więc zachęcam wszystkich, żeby kupować dobrej jakości pieprz w ziarenkach i samemu mielić. Wtedy no, ten smak, aromat tego pieprzu będzie fajnie wyczuwalny i naprawdę będzie to smakować. Teraz pozwolę sobie wsypać taką dymkę, cebulkę, szczypiorek, pietruszkę, koperek, nawet jeszcze więcej tej pietruszki dosypię i pokrojoną w kostkę cebulkę, bo jak wiecie, że taka makrela jest bardzo dobra z cebulką, więc tutaj tej cebulki sporo. I wymieszamy. I zobaczcie, cała miska, cała miska pysznej sałatki. Właśnie pokazuję już przygotowaną sałatkę. Myślę, że teraz zostawię ją, żeby odpoczęła. Najlepiej to jednak w międzyczasie próbować, czyli do, czy dodać soli, czy pieprzu, ale ja takie proporcje już mniej więcej mam zachowane, więc nie będę tutaj pokazywać, jak próbuję, na pewno będzie smaczna. Mam nadzieję, że będę miała dzisiaj kogo poczęstować tą sałatką. Następną sałatkę, którą chcę zrobić, to jest właśnie z brokułów. Fajnie jest też ją przygotować w szklanej misce, bo będziemy ją układać warstwowo. Do tego, do tego też pokażę, że przygotowałam wcześniej makaron. Najfajniej właśnie makaron, który pasuje mi bardzo do tej sałatki, to są właśnie takie kokardki. Bardzo ładnie to wygląda i też jest dosyć smaczny i wyrazisty w tej sałatce. Oczywiście gotujemy go al dente, nie za długo. Ten akurat makaron kokardki gotuje się dłużej niż przeciętny makaron, tak gdzieś około dziesięć minut. I wtedy, kiedy go odcedzam, przepłukuję go lekko zimną wodą, nie, nie wypłukuję tak mocno tego smaku makaronu i zostawiam na chwilę, on tak jeszcze dochodzi do siebie, nie jest całkiem zimny, więc fajnie się też w tej sałatce potem klei, łączy się z innymi składnikami. Ale też, żeby warstwowo układać, muszę przygotować sos. Ten sos przygotuję w miseczce. To będzie sos z jogurtem naturalnym.
Do tego też dołożymy majonez, jeszcze tego jogurtu trochę. Jeżeli oczywiście robicie to dla siebie, dla rodziny, no to najlepiej takie sałatki na, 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 na jeden raz, czyli żeby zjeść ją tego samego dnia, nie przetrzymywać. Oczywiście jeżeli się spodziewamy gości, no to wtedy możemy tej sałatki zrobić więcej. Do tego jogurtu dodaję też majonez. Nie chciałabym tutaj reklamować firmy, ale tak mi wyszedł, że kupiłam yy, z Pudliszek, czyli majonez wielkopolski. Do niedawna to Pudliszki generalnie słynęły z keczupu, z, z przecieru pomidorowego, a teraz też widzę, że zaczęli produkować majonez. Dosyć jest gęsty, więc myślę, że też w tej sałatce, w tym sosie się sprawdzi. Ten sos jeszcze posolę, popieprzę <clears throat> i dodam czosnku. Teraz dodam trochę czosnku. Tutaj też w zależności ile lubimy tego czosnku, no myślę, że nie należy przesadzać, żeby jednak w sałatce taką równowagę zachować, żeby wszystkie składniki były wyczuwalne w tym smaku, więc myślę, że tak półtorej takiego ząbka większego czosnku wystarczy. Chodzi o to tylko, żeby ten, ten czosnek nadał takiej ostrości. Oczywiście czosnek jest zdrowy pod każdą postacią, czy to pieczony, czy smażony, czy na surowo, ale też nie chcemy, żeby, żeby po takim zjedzeniu sałatki nasz oddech wyłącznie pachniał czosnkiem, więc naprawdę musimy z tym uważać, nie przesadzać po prostu. I myślę, że tego czosnku tyle wystarczy. Mamy przygotowany sos, który mniej więcej takiej konsystencji powinien być. Jest lejący, ale tak nie za bardzo, żeby też nie, nie warzywa nie pływały, tylko po prostu były. I teraz zacznę układać do miski. Słuchajcie, zacznę układać makaron, makaron. Do tego położę yy, brokuły. Na to też dam serka w kulkach mozzarella. Wcześniej przygotowałam, tutaj yy, odlałam wodę, bo kilka kuleczek. I też wspomnianego tutaj tuńczyka z puszki, to tak rozkruszę, yy, powiedzmy sobie. Poleję teraz pierwszą warstwę sosem. Sos musi być dosyć dobrze przyprawiony, bo po prostu już nie będziemy tych produktów osobno solić. I tak kolejno będę jeszcze układała jedną warstwę, żeby to też, wiadomo, że w, w dalszym ciągu miska jest trochę szersza, więc musimy tych składników więcej wyłożyć. Serek.
Yy, tuńczyk kolejno, jeszcze go trochę rozdrobnię, żeby był w każdej części tej sałatki. I teraz kolejną warstwę sosu. Teraz już mogę sobie tak śmiało polać. I teraz na wierzch tej sałatki, żeby po prostu wyglądała y, smacznie, y, dodamy jeszcze może tak szczypiorku i takiej dymki. Y, też może być i będzie pasować na przykład prażone orzechy włoskie lub też nasionka, nasionka sezamu, czy też słonecznika, dyni. Są teraz takie fajne zestawy, gdzie można kupić i połączone są te nasionka. Wystarczy na chwilę na gorącą patelnię wrzucić, przeprażyć, wtedy ten smak tych nasion jest taki aromatyczny i będzie taka część też chrupiąca. Czyli mamy drugą sałatkę skończoną, odstawię ją. I teraz, moi drodzy, chciałabym zrobić taką sałatkę, która może najłatwiej nam będzie przygotować z ziemniakami, z ziemniaków, bo też mieliśmy taki temat odcinka, co zrobić z, z ugotowanych ziemniaków, które zostają nam z obiadu. I tutaj mam taki pomysł na taką sałatkę, na właśnie taką bardziej jesienną, zimową, gdzie ziemniaki, wędlinka, boczek czy kiełbaska z, też z, zioło, z, z dodatkiem ziół i, i cebuli będzie też fajna i smaczna. To teraz tak, mamy ziemniaki, wrzucamy je. Mam też wspomnianą wcześniej tutaj kiełbaskę upieczoną w piekarniku. Wrzucamy. Do tego też dodamy surowych pieczarek. Chciałam Wam opowiedzieć o pieczarkach. Nie jest to duża ilość, ale mm, yy, postanowiłam, że te pieczarki nadadzą tej sałatce taki fajny charakter. Pieczarki są bardzo zdrowymi grzybami. Kiedyś się mówiło, że grzyby nie są wartościowe. Teraz już wiemy, że grzyby są bardzo zdrowe. Mają dużo y, soli mineralnych i pieczarka jest jedna z, z, ze zdrowszych grzybów. Możemy też uzyskać witaminę D w tej pieczarce, bo ona, ponieważ jest hodowana czy uprawiana w ciemności, więc te, ta witamina D się nie wytwarza w tym, w tym, jakby to powiedzieć, warzywie czy grzybie. Możemy po kupieniu takich pieczarek postawić na oknie w słońcu, przynajmniej na godzinę i wtedy przy pomocy promieni słonecznych w tej pieczarce pojawi się witamina D trzy. Zachęcam do tego, bo w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy chorujemy i często jesteśmy przeziębieni, to jest bardzo ważne. Dlatego dorzucę tych pieczarek i proszę mi wierzyć, że Jesteśmy nauczeni jeść pieczarki jakby y, smażone, nie wiem, y, zupę pieczarkową jemy. One też fajnie y, smakują surowe, lubią też bardzo czosnek, y, zioła. Także do sałatki dodane surowe też w, w, mogą jak najbardziej tutaj i wtedy są jeszcze bardziej zdrowe. Dorzucimy do tego y, też koperku, bo wiadomo, że ziemniaki z koperkiem są bardzo dobrze połączone. Taką cebulkę, którą mam pokrojoną w piórka. I jeszcze do tego dodamy y, y, szczypiorek. Można by było dodać też, y, myślę, że jakby tam jakaś rzodkiewka została, ogórek, ale myślę, że zostawimy to i tą, tą, tym głównym składnikiem będzie tej sałatki naszej z lodówki będą ziemniaki i wędlina. Do tego oczywiście dołożymy też nawet ten sos, który mi został z tej poprzedniej sałatki, czyli taki y, majonez z jogurtem, też, też może tutaj jakby fajnie spełnić tą rolę takiego wypeł- wypełnienia tej sałatki. I co jeszcze ważne, y, dodałabym też y, może łyżkę musztardy i łyżkę oliwy z oliwek, słuchajcie. Mam tutaj dwie oliwy przygotowane. Myślę, że tutaj wystarczy nam też taka oliwa. Dobrze, to teraz wymieszałam już te składniki, które wcześniej przygotowałam, do, włożyłam do miski. Dodam jeszcze upieczonego, czy też może przysmażonego na patelni. Ja to zrobiłam w piekarniku, trochę boczku, jakby dla podkręcenia tego smaku. Trochę też płatków chili. I jeszcze dodatkowo, słuchajcie, trochę czosnku dołożę, żeby właśnie ta sałatka była jeszcze bardziej taka aromatyczna. Już ten mój wyciskacz do tego czosnku coś nie bardzo działa, więc muszę sobie tutaj wspomóc trochę to wyciskanie. Chyba będę musiała kupić nowy. Ale jeżeli nawet nie macie takiego wyciskacza, to można ten czosnek pokroić w drobną kosteczkę, przetrzeć trochę go z solą, żeby się tak roztarł i puścił smak i aromat. I też, też, też można sobie tak poradzić, niekoniecznie mając takie urządzenie, które jak widać nie zawsze się do końca sprawdza. Także tutaj już wymieszane, od, oczywiście odstawiamy, próbujemy, czy nie trzeba jeszcze doprawić danej sałatki. I proszę bardzo, na taki wieczorny, do wieczornej kolacji zestaw, yy, czy taki dodatek do obiadu nawet, może być zupa i ta sałatka i też świetny obiad. Także to jest nasza trzecia sałatka. No i ostatnią sałatkę, którą Wam chciałam tutaj zaprezentować, to będzie sałatka z naszych różnych sałat, czyli w zależności jaką sałatę mamy. Tu mam zwykłą sałatę, sałatę którą nie kroję, a też drę na różne takie drobne części. Do tego możemy dołożyć sałatę lodową, sałatę rzymską, roszpunkę, trochę szpinaku. No, jaka, jaką tam sałatę lubicie i jaka sałata tutaj Wam no, będzie smakowała. Generalnie lubię, jak jest zestaw różnych sałat. Do tego jeszcze dodam rukolę, która świetny taki aromat nadaje. Jeszcze tutaj mam trochę rzymskiej sałaty i trochę lodowej, więc myślę, że lodowej to sobie pozwolę na pokrojenie, bo jest dosyć taka zbita i ładna, więc nie będę już tutaj ją maltretować ręką, tylko pokroję. I tutaj dołożymy tą sałatę lodową. Do tego taką górną część sałaty rzymskiej kroję, ten kwiatek taki. I postaram się teraz te sałaty ze sobą wymieszać. No i cóż, tutaj możemy teraz dodawać wszystko. Rzodkiewkę, ogórek, pomidorek, jeżeli mamy, szczypiorek, yy, pietruszkę. Tutaj wszystko, co, <clears throat> co sprawi nam, że będzie to taką sałatka świeża. No to też tą sałatę można zrobić wiosną, kiedy, kiedy mamy nowalijki. No i najfajniej tą sałatę właśnie przygotowywać ręką. I teraz co ważne, tutaj trochę tak jak w sałatce Cezar będę dodawać jajko, ale to jajko y, będzie takie miękkie, po to, żeby nam to żółtko się rozlało w tej sałatce i powstał tak zwany sos, który nam tą sałatę y, jakby też y, scali. Y, I do tego zrobię taki winegret, który robi, robię z musztardą, olejem, oliwą z oliwek, ale też zwykłym olejem rzepakowym można tą sałatę, tą winegret przygotować. Najprościej właśnie w słoiku rozczepuję. Do tego dodam trochę soli. Trochę soli, trochę też cukru. I jeszcze raz spróbuję. Zobaczymy, czy nam się uda. Czy to się nam naprawdę najlepiej właśnie w zakręconym słoiku przygotowywać ten sos. I kiedy już będzie taki ubity No, myślę, że teraz już będzie można to polać. Teraz właśnie te żółtka, jajka z żółtkami, które są na miękko, czyli w ogóle jajka na miękko. Generalnie jajka na miękko, no to wiadomo, że białka muszą być ścięte, a żółtka płynne. Oj, tutaj jeszcze nam jedno spadło. Jeszcze przekroję. Myślę, że tych jajek może być na taką miskę sałatki cztery pięć. Do tego by się przydały teraz dwie łyżki. O, mam tutaj łyżki, które będę mogła użyć. I tak od góry mieszając, wysypiemy jeszcze tych rzodkiewek resztę. Jeszcze może tej rukoli. Można też na wierzch do tej sałatki użyć, tak jak poprzedniej, jakichś nasionek do dekoracji, do tego też, żeby była chrupiąca. A dla mięsożerców można dołożyć na przykład kawałki kurczaka, czy jakiejś polędwiczki, czy też jakiejś szynki i też będzie ta sałatka smaczna.